Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Jak piją matematycy? Na potęgę. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować kocioł serii E E I firmy Kostrzewa osiem kilowatów. To jest najmniejszy kociołek yy, z tej jednostki. Moi drodzy, zasobnik sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt kilogramów peletu. Otwierany od góry z rewizją od przodu, żeby było wizualnie widać, ile jest tego peletu. Oraz zobaczcie do środka czujnik poziomu paliwa. Czujnik poziomu paliwa, ja specjalnie go teraz nie przymontowałem, żeby Wam pokazać. Można go sobie odpiąć i zbiornik przestawić w dowolne miejsce, nie uszkadzając takiego czujnika. Rura, która się znajduje tutaj, jest nazywana rurą podajnikową. To jest podajnik, zespół podający. I tą rurę, jeżeli ktoś by chciał taki zbiornik sobie postawić za ścianą, bo może nawet sobie dokupić zbiornik tonowy za dopłatą dwa tysiące dwieście złotych, dopłata przy zamawianiu kotła, tak, bo normalny zbiornik kosztuje trzy tysiące dwieście, tą rurę może zamówić nawet do trzech metrów, czyli zbiornik może stać kilka metrów dalej od kotła. Często, gęsto jest tak, że na przykład ktoś ma garaż i przebija sobie tylko mały otwór, żeby wsadzić tą rurę, trzymetrowy podajnik i jedziemy z tematem. Jeżeli chodzi o kocioł, palnik możemy dać po lewej stronie, jak i po prawej stronie. osiem kilowatów, maleństwo. Patrzcie, ja mam metr dziewięćdziesiąt pięć, to jest kocioł. Proszę, pokażę Wam teraz, jak wygląda w środku. Jest obłożony cały kompozytem z ceramiki, który zwiększa nam temperaturę spalania i dopala lepiej cząstki stałe zawarte w pelecie. Nie będziemy się już wdawać w szczegóły, ja Wam chcę go tylko zaprezentować, jak wygląda. Czyścimy go od czoła w tych drzwiczkach, które Wam pokazałem, a od góry mamy tutaj serce. Proszę, zobaczcie, tu mamy automatykę. W, w standardzie znajduje się tutaj moduł A oraz moduł B, czyli na pełnym wypasie ten jest kocioł, nie trzeba nic do niego dokupywać, wysteruje do trzech zaworów mieszających oraz pięć pomp. Uniwersalne wejście, pogodówka. Całą specyfikację macie na stronie w w w kropka dobre kotły kropka p l. Patrzcie, co jeszcze jest tutaj od góry. Od góry mamy, moi drodzy, drzwiczki. Do czego są te drzwiczki? Ano proszę. Raz na jakiś czas trzeba je otworzyć i po prostu wyczyścić. W środku mamy zawirowywacze.
Takowe. Zakładamy, czyścimy. W zestawie dostajemy od producenta szczoteczki i wszystko ładnie możemy to sobie zgarnąć. Popiół spada na dół i odkurzamy. Moi drodzy, uwaga! Pokażmy korek silikonowy, wysokotemperaturowy. On tu nie jest po to, żeby go wyrzucać. Ten korek ma tu zostać. Panowie instalatorzy, nie wyrzucamy tego korka. On kosztuje całe dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć plus wysyłka dwadzieścia złotych. Panowie, to jest wejście pod analizator spalin dla serwisu i ten korek ma tu być. Zrozumiano? Moi drodzy, mam nadzieję, że w tym krótkim filmie pokazałem Wam zalety tego kotła. Najważniejszą jego zaletą jest to, że można go rozbudować aż do zbiornika tonowego. W zestawach są jeszcze półtonowe zbiorniki, ale to już wszystko sobie sprawdźcie na naszej stronie internetowej w w w kropka dobrekotly kropka p l. Dajcie mi suba, dajcie mi lajka, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!